Damn. Yeah.
Dzień dobry, dzień dobry, dawno mnie nie było, a naszła mnie ochota, by zająć się czymś zupełnie innym i trochę pomajsterkować. Przyda się to bardzo w nowej dla nas działce nieruchomości, czyli w polu, no i oczywiście pomoże też doposażać lokale na wynajem. Spędziłem więc kilkadziesiąt godzin studiując online'owo na YouTubie spawalnictwo dla hobbystów. Potrzebowałem tak naprawdę spawarki do takiej jednostkowej produkcji. Poniżej w opisie dam linki do tych kanałów, bo jest tam masa wartościowej wiedzy, a spędziłem na nich kilka dni i nocy, dużo też szukałem, więc myślę, że może się przydać. Ja byłem kompletnie zielony w temacie i nie dość, że nie wiedziałem, jakie są wszystkie rodzaje spawarek, to nawet <laughs> wstyd się przyznać, ale w ogóle nie wiedziałem, jakie mają parametry. Ba, nie znałem nawet żadnej nazwy firmy, która takie spawarki produkuje. Zadanie było jeszcze o tyle bardziej skomplikowane, bo ja nigdy w życiu nie miałem w ręku migomatu. Spawałem w zasadzie tylko raz elektrodą, no i zakończyło się to nieprzespaną nocą i wrażeniem, że moje powieki dosłownie przyspawały się do gałki ocznej. Miałem takie uczucie, jakby musiał najpierw oderwać je od powieki z kawałkiem strupa, który potem drapał mi gdzieś tam po oku przy każdym ruchu. Generalnie nie polecam. Na szczęście duża dawka witaminy A, parę litrów łez i do rana przeszło. W każdym razie to doświadczenie zachęciło mnie, by pójść o krok dalej i kupić sobie własną spawarkę. Zacząłem wgryzać się w ten temat od początku i po kilkunastu minutach na YouTubie wiedziałem już, że chcę mieć swój migomat. Po paru godzinach zapragnąłem w miarę szerokiego zakresu amperów, tak abym mógł spawać od takiej cienkiej blachy aż po jakieś profile czy płaskowniki 1 cm i im więcej generalnie słuchałem, tym więcej chciałem. Potem trafiłem na taki kanał Akademia Spawania, gdzie koleś całkiem fajnie tłumaczył co i jak, więc można powiedzieć, że uzbroiłem się w podstawową teorię. No i przy okazji po raz kolejny upewniłem się, że jakby ktoś stworzył taką sensowną playlistę z filmów na YouTubie, to dla większości dziedzin byłoby to bardziej wartościowe niż wykłady w przeważającej większości nawet dobrych szkół. I jak ktoś nie potrzebuje takiego papierka, by dane rzeczy robić, no to szybciej się pewnie wielu rzeczy nauczy samemu niż w tradycyjnej szkole. O ile trafi na wartościowy materiał oczywiście i nie zbłądzi gdzieś w czeluściach internetu. Im więcej czytałem na temat spawania, tym więcej funkcji w tej spawarce chciałem mieć. Ostateczna lista tych moich zachcianek wyglądała tak, jak tutaj widzicie. No ale nie wszystko udało się spełnić. Natomiast w przeważającej większości tak, a że cena była raczej z tej niższej półki w porównaniu do takich spawarek uważanych za markowe, dobre i gdzieś tam sprawdzone na rynku przez lata, bo ja za cały zestaw zapłaciłem niecałe 2000 brutto, a w zestawie mam to, co tutaj widzicie. Jak już rozpakowałem wszystkie paczki, to wjechał nadzór, czyli pozostałe dwa wolne ptaszki i zacząłem podłączać sprzęt.
Jest taki dzyndzel, trzeba przycelować. I to musi być na górze.
O, chyba weszło. Chyba weszło. No dobra. I co tu się z tym robi? To się podłącza tu, tylko... A może to odkręcić coś wcześniej? Po co jest to? Nie, to chyba się nie wyjmuje. Dobra. To jakoś tak.
Tak jak mówiłem, pierwszy raz w życiu widziałem takie rzeczy na własne oczy, więc trochę nie ogarniałem, ale i tak się udało.
O, coś się załapało coś. No dobra. To mamy już to. Krótki ten kabel. Tata, tata, tata coś kombinuje. No dobra. Jak się włącza?
Nie wiem. Nie ma tu włącznika?
Tu jest. No, i coś tam się włączyło, o.
Uchwyt rozwinąć tak, aby był w prostej linii. Następnie nacisnąć przycisk na uchwycie lub przycisk
No. No zobacz, czy tam się coś kręci, ja nacisnę.
testowego wysuwu drutu.
Zobacz, czy tam się coś będzie kręciło, jak naciskam. No tu przybliż.
Tak.
Wychodzi. Poczekaj.
Ma się 2 cm wyjść. Na wylocie.
No to poczekaj, tutaj teraz kręć, tu będzie wychodził. O, coś tam się zrobiło. A gdzie to jest przycisk testowego wysuwu drutu? Jadzia.
No ja nie wiem.
To, może to. O. Może za mocno.
Nakręcić końcówkę prądową, założyć dyszę gazową.
To przykręcę, bo tak może.
O, jest już, tylko za dużo.
O.
Miało być 20 milimetrów.
Ciekawe, czy to można cofać?
Chyba nie.
Cofam. No jest 20, dobra.
2 centymetry.
I teraz to pewnie to się tu.
I teraz nakręcić końcówkę prądową, założyć dyszę gazową.
Pewnie to jest to. Jak taki mosiek jak ja to robi. Malutka, czemu ty krzyczysz?
Już, maluszku, idziemy.
To jeszcze trochę wysuniemy. O.
Założyć dyszę gazową.
No to jest pewnie to. To się wsuwa, wkręca.
Wyregulować siłę docisku rolki podajnika poprzez obrót pokrętła dociskowego. Zbyt mała siła docisku powodować będzie ślizganie się rolki napędowej, zbyt duża docisku powoduje zwiększenie oporu podawania i odkształcenia.
Ale którą rolkę? To mówisz w środku, to, tak?
No nie wiem, wyregulować siłę docisku rolki podajnika.
No trochę.
Zbyt mała będzie powodować ślizganie, a zbyt duża zwiększenie oporu podawania i odkształcenie drutu.
No dobra, mała, mała, przestań tak płakać.
Jak już wszystko podłączyłem, to wziąłem się za przygotowywanie czegoś do spawania.
Z ustawieniami spawarki było też całkiem ciekawie, no bo wszyscy znawcy kazali ustawiać na słuch. No ale żeby ustawić na słuch, no to fajnie byłoby mieć wcześniej jakieś doświadczenia i porównanie. Mi wszystko skwierczało nowością i jedyne co wiedziałem, że jest nie tak, no to jak z tego pistoletu leciały jakieś zimne ognie albo drut mi się za późno przypalał albo przylepiał się do tego materiału, który spawałem. No ale po jakimś czasie te spawy zaczęły wyglądać całkiem znośnie. No tutaj na przykład się popisałem, bo zapomniałem odkręcić zaworu z gazem. <laughs> I jak zleciało to, co było w przewodzie i na reduktorze, no to zaczęło pryskać jak w Sylwestra.
Ale na szczęście jak wszystko zeszlifowałem, ustawiłem mniejszy czas upalania drutu, większą indukcyjność, włączyłem gaz i pospawałem raz jeszcze, no to wyszło całkiem dobrze. Jak na pierwsze spawanie oczywiście. A w zasadzie to pierwsze smarkanie migomatem. A, i jeszcze jedno. Jeśli Ci się podobało, to daj nam znać, zostawiając łapkę w górę, a jak Twój przycisk zasubskrybuj jest wciąż czerwony, to koniecznie w niego kliknij i pamiętaj o dzwoneczku. Będzie mi niezmiernie miło. Podziel się też swoją opinią w komentarzu. Czytam je wszystkie, bo pomagają mi robić lepsze filmy i bardziej dopasowane do Twoich oczekiwań. Dzięki za uwagę, poświęcony czas i do zobaczenia następnym razem.